Oto opatrunek izraelski przeznaczony do szybkiego opatrywania ran. Świetnie sprawdzi się zarówno na polu walki, ale również na przykład do użytku cywilnego. Zmieści się nawet w kieszeni. A w związku z tym, że jego użycie jest bardzo proste, pokażę to na sobie. Rozpakowujemy. Opatrunek przykładamy do rany. Owijamy. Raz. Drugi. Teraz mamy tutaj taką specjalną klamrę. Przekładamy opatrunek przez klamrę i dociągamy w drugą stronę. Opatrunek wtedy działa jak opaska uciskowa. No i teraz już tylko wystarczy okręcić. Mamy tutaj specjalną klamrę. Zakładamy klamrę i już mamy ranę opatrzoną.